Teraz przeprowadzę doświadczenie, gdzie sprawdzimy trwałość jonów dichromianowych sześć potasu i jonów chromianowych sześć potasu. W tym celu wykorzystam roztwór dichromianu sześć potasu o barwie pomarańczowej i roztwór chromianu sześć potasu o barwie żółtej. Przede mną cztery próbówki. Do dwóch spośród nich wprowadzę roztwór dichromianu. To jest nasz dichromian. Natomiast do dwóch pozostałych wprowadzę roztwór chromianu sześć potasu o barwie żółtej. Trwałość tych jonów będziemy badali w różnych środowiskach. Jedno z nich to środowisko kwasowe i do tego użyję roztworu kwasu siarkowego sześć. Do jednej próbówki z chromianem sześć potasu dodam kwasu siarkowego sześć i do jednej próbówki z dichromianem potasu również dodam kwas. Zaczynam od próbówki z żółtym chromianem sześć. Jak widać, następuje zmiana barwy. Ten sam kwas dodaję do próbówki z pomarańczowym dichromianem. Tutaj brak objawów reakcji. Teraz do dwóch pozostałych próbówek dodam roztwór wodorotlenku sodu, który zapewni nam środowisko zasadowe. Do żółtego chromianu sześć potasu dodaję zasady, brak objawów reakcji. Do pomarańczowego roztworu dichromianu sześć potasu dodaję zasady. Następuje zmiana barwy z pomarańczowej na żółtą. Dzięki temu możemy stwierdzić, że jony dichromianowe są trwałe w środowisku kwaśnym, ponieważ tam pozostała barwa e, pomarańczowa. Natomiast jeżeli dodawaliśmy roztworu wodorotlenku sodu, czyli środowisko zasadowe, tam trwałe są jony chromianowe sześć o barwie żółtej. To nie jest reakcja redoks, w związku z czym równanie reakcji, które należy tutaj zapisać, będzie uwzględniało środowisko i trwałość danego jonu w tym środowisku. Nie następuje zmiana stopnia utlenienia, ponieważ w dichromianie i w chromianie występuje chrom na plus szóstym stopniu utlenienia.